Wyrywa zęby krat i biegnie, biegnie, szarża trwa. Wyrywa z ręki bat i biegnie, biegnie, szarża.
Witam, z tej strony SpartanZ, a to jest film dotyczący nowego update'u w Skillu, który dodaje nam bronię, mapę z drugiej wojny światowej i na Wielkanoc kurczakowe wyposażenie. Także już tutaj czytam, co jest. Takie słowa wstępu. Żołnierze, baczność! Wysyłam was na front drugiej wojny światowej i oferujemy wam odpowiednie wyposażenie. Jednak również w czasach wojny trzeba porządnie świętować Wielkanoc. Generałowie zezwolili na noszenie kurczakowych uniformów i broni. Także pierwsza nowa rzecz, tak jak mówiłem, jest mapa. Nazywa się Willa. Aktualnie jest dla V I P-ów i na treningu. Zbrojownia zapewne będzie już dostępna dla wszystkich. Przynajmniej tak powinno być. Orgelbox World War dwa, no to tutaj mamy karabin powtarzalny K R dziewięćdziesiąt osiem K, e, potem S T G czterdzieści cztery, M P czterdzieści, zaraz to wszystko pokażę. E, następnie jest Orgelbox Camo Collection, czyli e, animowane skórki, nieanimowane skórki w kapsułkach. Także teraz Orgelbox Easter dwa tysiące siedemnaście, no to mamy tutaj A K sto trzy, Bizon i T R G w stylu kurczaka. Tak oto to wygląda ta broń. Może uda mi się znaleźć coś, żeby pokazać, jak to w grze wygląda. E, nowości w sklepie. W stylu drugiej wojny światowej w sklepie dostępny jest teraz pakiet zawierający Lugera, jeden z pierwszych pistoletów półautomatycznych. Ponadto do tego zestawu dołączony jest granat trzonowy, przypominający M sześćdziesiąt siedem. Najpierw kapsułki, no to kapsułki World War dwa. Yy, tu mamy, jak widać, yy, główne nagrody na perma. Yy, postaram się znaleźć jakiś filmik, yy, który pokazuje właśnie, jak to w grze wygląda. No i tu takie rzeczy. Yy, camo, no to wiadomo, spraye. Tego chyba nie było, ale nie wiem, mogę się mylić. Camo Red Fortune F X. Nie wiem. Może było, może nie. I Easter. A K sto trzy Chicken, Bison Chicken i T R G Chicken. W miarę spoko, tak wygląda.
W grze to wiadomo, może inaczej. Mm, I to stąd wszystko. W sklepie nowe ubranko, ubranko kurczaka. Pyk. Tak to wygląda. Yy, czy ja mogę coś spróbuję zrobić, ale nie wiem, czy się uda, tak. Yy, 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 tu. Yy, nie da się. A jakoś się dało chyba. Dobra, no to y, mamy takie piękne stópki, o. Łapki kurczaka takie, o. <laughs> Nóżki kurczaka. <laughs> Przewalenie to wygląda. pięć lucky pointów dodaje, a to jeden. Plus jeszcze speeda. Yy, speeda? Chyba speeda. No. Yy, następnie pierś kurczaka. Cudownie wygląda. Bardzo polecam. Yy, łebek kurczaka. No. Nic dodać, nic ująć. Yy, I World War dwa Bundle. Zestaw taki właśnie z tym pistoletem półautomatycznym z granatem trzonowym, jakimś camo. Yy. Aha, no super. Yy, coś podobnego do I G. Yy, i, i, i to chyba wszystko. Yes. Także teraz przechodzimy już do ostatniej rzeczy, czyli do mapy. Nowa mapa Willa. Zobaczymy, jak to wygląda. Tu, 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 tu. Dobra.
Cel misji. Eliminacja wszystkich wrogich jednostek.
Jak tak się patrzy, to mapa nie, nie jest jakaś za duża, ale jak już się patrzy, to, to ma dwa piętra, więc co będzie mapa przeskakiwała. O, dużo pomieszczeń strasznie jest. Yy, jakieś ślepe zaułki w ogóle. Yy, oczywiście jest to mapa Blasting. Tylko bomby nie umiem znaleźć, gdzieś tu była? O, tu była. Tu jest jedna. A druga była gdzieś w budynku. Gdzieś tu? Maybe? No.
Nie da się wskoczyć, bez sensu. <laughs> Ty, no przecież ja widzę te... To nieźle. Tutaj, o, pyk. Druga. No, także to by było wszystko w tym update'cie. Myślę, że... A raczej <laughs> mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Jeśli Ci się spodobało, zostaw ocenę i koniecznie napisz w komentarzu, co sądzisz o tym update'cie. Do usłyszenia, cześć!